Z inicjatywy pani senator Małgorzaty Kopiczko odbyło się spotkanie z udziałem samorządowców, szerokiej reprezentacji samorządów, które znajdują się na terenie, przez których teren przebiega linia kolejowa Olecko-Gołdap, ale nie tylko, bo też byli koledzy z Węgorzewa i z Giżycka. Był reprezentant samorządu wojewódzkiego i omawialiśmy zasady aplikowania do programu Kolej Plus, który został przyjęty przez rząd. Pan prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę, zostało zabezpieczone finansowanie i można składać do dwudziestego szóstego sierpnia wnioski o to, żeby się do tego programu włączyć, żeby się znaleźć na liście podmiotów samorządowych, które, które chcą realizować inwestycje w kolej. Zasada programu polega na tym, że z punktu widzenia finansowego samorząd musi wyłożyć piętnaście procent kosztów wartości inwestycji, rząd dokłada osiemdziesiąt pięć procent. Chcemy obsłużyć miasta, które, które są wykluczone komunikacyjnie, miasta i miejscowości, które są wykluczone komunikacyjnie, których zostały albo zlikwidowane linie kolejowe, albo podnieść parametry funkcjonujących linii kolejowych, albo też budować nowe tam, gdzie to ma uzasadnienie. Szczegółowo omawiana inwestycja Olecko-Gołdap, która ma potencjał, która wygląda na to, że jeśli samorząd w szerokim porozumieniu, również z udziałem województwa warmińsko-mazurskiego, złoży aplikację, ma szansę wejścia do programu, ale oczywiście konkurs jest otwarty, zasady są opisane. Dziś nie mogę przesądzić, że to będzie linia zwycięska, choć z całą pewnością ten region zasługuje na to, żeby przywrócić mu ruch kolejowy.
Kiedy będzie rozstrzygnięcie, inaczej, kiedy będzie nabór konkretnie, do kiedy będą wnioski przyjmowane, kiedy rozstrzygnięcie i kiedy będzie możliwość, może nie możliwość, do kiedy będzie obowiązek zrealizowania takiej inwestycji?
Wnioski są, wnioski należy złożyć do dwudziestego szóstego sierpnia bieżącego roku. Potem w pierwszym etapie będą one oceniane przez beneficjenta tego podstawowego, czyli zarządcę infrastruktury kolejowej, który jest organizatorem tego konkursu, dwa trzy miesiące ocena. Kolejny krok to jest wykonanie studium wykonawczego, które opisze czy zbada wszystkie warianty inwestycji. No i etap po studium, jakby ostateczna, ostateczne przesądzenie, które wnioski wchodzą na listę i podpisanie umowy i realizacja do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, bo program jest zapisany na dłuższą perspektywę, dlatego że inwestycje kolejowe są inwestycjami skomplikowanymi, czasochłonnymi, opartymi o prawo budowlane, o specustawę kolejową, w zasadzie specrozdział kolejowy, ale też i procedury środowiskowe i te wszystkie elementy trzeba w ramach tego działania uwzględniać.
Koszt inwestycji to jest około stu milionów, tak przynajmniej było mówione, dla linii Gołdap-Olecko.
Koszt,
piętnaście procent z tego to by było piętnaście milionów. Naszych samorządów de facto Gołdapi i Olecka niekoniecznie by było na to stać. Czy jest szansa, żeby to dofinansowanie nie było piętnaście do osiemdziesięciu pięciu, a na przykład, nie wiem, pięć do dziewięćdziesięciu pięciu?
to pytanie padło na spotkaniu. Koszt tej inwestycji może być o wiele wyższy, bo z rozmowy wynika, że to ma być inwestycja, która ma służyć wielu wariantom ruchu. Ma służyć przewozom pasażerskim regionalnym, ale była też mowa o pasażerskich międzyregionalnych, a również o transporcie towarów. I to bardzo dobrze, że samorząd myśli w takim dość szerokim spektrum działań kolejowych, ale to z kolei też wpływa na wartość inwestycji. My mówimy, że w tym takim pakiecie rewitalizacyjnym to dwieście milionów to jest taka kwota na zachętę. To jest duży, duży wysiłek. On może być większy, ta kwota może być większa, także ja bym prosił, żeby się do kwoty nie przywiązywać, choć ona jakby została przyjęta z takim pewnym zrozumieniem, jeśli chodzi o stronę samorządową. Mamy deklarację z poziomu województwa, że połowę tych, tego udziału piętnastoprocentowego województwo bierze na siebie. I to jest na pewno bardzo dobra, dobra informacja i dobry kierunek, w którym, w którym należałoby podążać, co by oznaczało, że wtedy udział gminno-powiatowy to jest siedem i pół procent, tak? Zasadnicza różnica. W zależności od rozwoju sytuacji, naboru i zgłoszeń i postulatów zobaczymy, czy ta, ten udział samorządowy będzie się zwiększał, czy zmniejszał. No to jest bez badania przy pomocy konkursu trudno rozstrzygać. To jest i tak program, który ma najwyższy procent dofinansowania spośród wszystkich programów samorządowych, bo i Fundusz Dróg Samorządowych ma do osiemdziesięciu procent, i mosty mają do osiemdziesięciu procent, tu jest osiemdziesiąt pięć procent. Wiadomo, te inwestycje są droższe niż jednostkowa, niż jednostkowa inwestycja drogowa, czy nawet w most, choć mosty potrafią też sporo kosztować. No ale jednak mając świadomość tego, że tu trzeba zebrać grupę samorządów zainteresowanych, wydaje się, że to nie jest kwota, która byłaby całkowicie niemożliwa do, do zgromadzenia, no szczególnie z istotnym udziałem samorządu wojewódzkiego.
No, jesteśmy jednak biednym regionem i nie ma co ukrywać, że to jest przynajmniej dla Gołdapi bardzo poważna kwota. Nawet jeśli to by było siedem i pół procent przy założeniu, że Gołdap Olecko by w to weszły, bo wątpię, żeby Kowale chciały partycypować jako gmina, No to jednak potężna kwota.
No.
No.
Te spotkanie służy również temu, żeby ustalić, kto, komu na czym naprawdę zależy, bo e, jeżeli popatrzymy na inwestycje w kolej jako inwestycje w rozwój, bo przecież na bazie kolei można jeszcze obudować to biznesem, który chce transport kolejowy posiadać, czy ofertą dla i mieszkańców, i gości, szeroko rozumianą również z udziałem transportu samochodowego, korzystając z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, obudować tą linię takimi możliwościami. Moim zdaniem rozwojowo to, to jest, to jest pewna przyszłość, trzeba ją tylko dostrzec. Szczególnie, że to nie są pieniądze, które będą wydane w jednym roku budżetowym i to też trzeba pamiętać. To będzie proces rozłożony na kilka lat, w związku z tym no, wysiłek rozłożony na kilka lat. Moim zdaniem bardzo dobrze zainwestowane, byłyby to bardzo dobrze zainwestowane pieniądze i wydaje mi się, że samorządowcy też do tego tak podchodzą, że kwota jest istotna, ważna, ale patrząc w przyszłość, ona ma szansę być tymi pieniędzmi, które będą najlepiej wydane.
Czy na spotkaniu rozmawialiście też o możliwym przyszłościowym otwarciu przejścia granicznego tutaj kolejowego?
Oczywiście było wspominane, że jest taki plan. To samorządowcy by byli, nie byliby dobrymi samorządowcami, gdyby o tym nie wspomnieli, tak? Natomiast no, bez linii kolejowej odtworzonej czy jakiegoś ścisłego planu związanego z jej odtwarzaniem w ogóle nie ma co do takiej rozmowy przystępować, no bo jesteśmy wtedy niewiarygodnym partnerem dla strony rosyjskiej, bo nie mamy linii kolejowej, a rozmawiamy o przejściu. I jeżeli będzie jasność co do przyszłości linii kolejowej, będą znane terminy, no to wtedy taka, taka dyskusja z Federacją Rosyjską może się otworzyć, w zależności od tego, jaka będzie sytuacja polityczna między naszymi krajami, bo to też trzeba brać pod uwagę. Jest to pewien zestaw działań, które są podejmowane, nie są podejmowane w próżni. O, tak bym to ujął.
Czyli nie jest to wykluczone, bo to, to, to jest, by było istotne stwierdzenie, że nikt tego nie wykluczył, że tylko krajowy rynek.
Nie, oczywiście nie, nikt tego nie wykluczał, bo na tym etapie e, trudno wykluczać taki, taki wariant. Niemniej jednak no, trzeba pamiętać, że wtedy z Gołdapi do granicy jest jeszcze jakiś odcinek do zrealizowania.
Króciutki.
No, króciutki, ale on by musiał być odpowiednio inaczej zorganizowany niż linia typowo do Gołdapi, nawet towarowa, bo to wtedy musi być przejście graniczne, muszą być skanery, musi być cały terminal, musi być synchronizacja z koleją rosyjską, więc pytanie, czy my wjeżdżamy torem europejskim tam, czy oni do nas szerokim. Rodzi się wiele pytań, na które zawsze jest możliwość znaleźć odpowiedź.
A jednocześnie dużo korzyści może być z tego, bo to była kolejna jakaś stacja przeładunkowa i nie bylibyśmy takim, nazwijmy to, zaściankiem, a, a jednak by to otworzyło bramę też na, na, na inną część Europy.
No, z całą pewnością do obwodu kaliningradzkiego. Czy na inną część Europy, to jest pytanie, pytanie bardziej skomplikowane, ale oczywiście jeśli byłaby taka, byłby taki plan i byłby potok towarów do obsłużenia, wszystko jest w grze.
E, no, obwód kaliningradzki to jakby nie patrzeć Rosja, więc jak tu się wejdzie, no to i łatwiejszy start może być w dalszą część Rosji.
No tak, tylko trzeba pamiętać, że trzeba jeszcze przejechać wtedy przez jakieś inne państwo pomiędzy Rosją a Rosją i, i e, e, jasne, z punktu widzenia operacji transportowych z całą pewnością jest to możliwe.
E, może się tym zająć pośrednik w Kaliningradzie. To już pomysł.
Czy byliby przewoźnicy zainteresowani z, takim szlakiem, no to trzeba byłoby się już ich o to zapytać i zrobić dobrą analitykę, żeby nie budować infrastruktury, która się nikomu nie przyda, bo trzeba pamiętać, że i jest budowana Rail Baltica i mają swoje plany Litwini wobec Kłajpedy, swoje plany mają i Łotysze, i Estończycy, swoje plany ma Białoruś. My też mamy pewne swoje plany <clears throat> jako państwo, ale jeżeli byłby taki potencjał, byłby taki potok, który by uzasadnił, rozmawiać trzeba będzie.
Ma pan wiedzę, kiedy mały ruch graniczny wróci?
Nie odpowiem na to pytanie, nie mam tej wiedzy.